Dobra, chwila, chwila! Proszę wszystkich na tył La Fuente będziemy szli w rządku, słuchając hymnu. Będziemy szli w grupie, wszyscy tutaj. Z tej strony. Chodźcie, idziemy. Salut i idziemy!
Oni są, chodźcie, są tam.
Idziemy ich, idziemy, trudno!
No, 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 no.
Go! Jazda do boju! Do boju! Do boju!
Tylko Kraków! Tylko Kraków!
Tylko Kraków, kurwa!
Jak to Kraków, wy kurwa?
Ale Kraków wjeżdża w Tylko Kraków.
Nie kop mnie ty, kurwo, ty.
Ej, co ty powiedziałeś do Krakowa?
Tam!
Chłopaki,
Nie no, bomba!
Dawaj, dawaj.
Nie!
Ale event!
Ja ich ze sprzęta
Sorry, sorry!
Ty jakiś problem masz? Ty z Chorzowa jesteś?
Nie, bo
Z Chorzowa jesteś, ludzie?
Zostaw mnie, kurwa.
Cyk! Kosa.
Weź.
No jestem hydraulikiem, co robisz? Hydraulikiem, co robisz?
Mogę, kurwa.
O, kowal kosę dostał chyba.
Nie dostałem. Śpi, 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 śpi. Śpi znowu, wstawajcie panowie, pomagam wam, pomagam.
Podaję ci rączkę, wam dwóm. Gleba, gleba, łapa jak bochen chleba. O kurwa. Jeszcze dawać hymn, większa motywacja, dawać hymn. Większa motywacja, puszczać hymn.
Godlewskie lepiej śpiewają.
Puśćcie ten pieprzony hymn.
Godlewskie lepiej śpiewają.
Puśćcie pieprzony hymn. No ja mam nadzieję. Go do boju. Sorry.
Ej, słuchajcie, gościu się odpalił. <laughs> Słyszycie?
Sorry.
Kto?
Gościu się, no ten za tym się odpalił, strzelał samiutkie głowy. Nic więcej.
Chodź, trafiłeś. Znowu. Oho. Ty też.
Dobra, zakuzowany. Lecimy dalej, lecimy dalej.
2 na 10 bambusy.
Dawać hymn! Hymn dawać!
Turu, tu, tu, turu, Turu.
Dawać hymn!
Ja próbuję inicjować hymn.
Wjeżdżam w niego.
Przejęliśmy, przejęliśmy.
Do środka, szybko, do środka, do środka.
Przejęliśmy.
Chuja se możesz przejść.
Każdy kibic Cracovia przed komendę! Każdy kibic Cracovia przed komendę!
Już go! Gruby halo.
No co jest?
Jesteś przed komendą?
No.
Dobra.
Bo ja jestem Krakowian number one. Czerwone paski, znasz ten stan. Szybki, wściekły napierdal. Gruby chudy, szybki, wściekły.
Gruby napierdala sam. Dzisiaj community meeting Krakowa o 15 tego. O 18 robimy.
Dobra, teraz tak! Ej, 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 chłopaki! Zapraszam za...
No nie wierzę w was.
Zapraszam...
No i co ty żyjesz? Nie wolno Nie wolno tak.
Zapraszam teraz tak! A za pizdę tym kurwa zajebanym sertem?
Banan dostaniesz zaraz.
I teraz tak!
No a ty zaraz banan
Dobra, walimy go, walimy go.
Patrzymy salutem!
Wszyscy Krakowa na serta.
Nie, salut!
To! O serto, kurwa!
Leży. O, ucieka. O.
Przebijajcie mu opony!
Kurwa, ile gangów?
Napierdalać po radiowozach! Chłopaki strzelają! Śpi! Gruby halo! Kibice Kraków to najlepszy klub! Stój, celuję do ciebie, celuję! Podnosisz rączki, podnosisz rączki, celuję do ciebie! Nie, czekajcie, on podnosi rączki. Podnosi rączki. Stój! Stój! Powiedziałem! Napierdalać.
Kurwa, gangi wam najebały. Ua!
Ty, wsiadaj w tym słotowcu.
Pierdalaj z tego BMX.
Nie, w tym słotowcu wsiadaj. Wsiadaj w słotowcu.
Nie ma wsiadania słutowiec.
Napierdalać po oponach.
Się regujesz dwa razy.
Dobrze!
Do nas strzelają.
Go!
Podaj się! Ser! Na ziemię!
Kurwa, serc wezwali.
Ja coś więcej, więcej,
Lewo, lewo, celujemy do ciebie, na więcej.
Masz już więcej, masz więcej, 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 więcej.
Ja pierdolę, ile ich jest!
Kompania za nim!
Zajmujemy komendę.
Dobra, poddaję się, poddaję się, poddałem
20 minut taką ekipę mamy.
Poddałem się już, stop, stop!
O nie, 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 jazda! Gleba, gleba!
Chodź, chodź. Sorry.
Go, kompania!
Spierdalam stąd!
Kurwa, kasuję cię!
Wychodzimy przed komendę, bo tam frajery są.
Do mnie tego sertowca!
Na dół, na dół, na dół, na dół!
Wszyscy na dół komendy.
Chodźcie go w pizdu! Go! Wstawaj!
Nie przytulaj! Nie przytulaj mnie, kurwa!
A, gleba!
Kurwa.
I ten
O, Leszek! Leszek!
Dawajcie Lecha. Bijemy Leszka. Orzeł biały. Ucieka nam.
Nie wierzy, Boże, bije
Ucieka nam, bijcie Lecha.
Lech! Leszek! Lecimy!
O! Ej, Arka Gdynia jeszcze przyjechała.
Ty, biegamy! Biegamy!
Go, panowie! Gleba! Prowadź ogień zaporowy!
Strzelajcie w rudy.
Dobra.
Dobra, ja go panowie
Panowanie, kurwa.
Kurwa.
Ty nie z nami, Moskwa nie z nami.
Dawaj, tupnijmy go!
Jazda!
Nie, nie,
Go, go, go! Wchodzimy!
Jedziemy, jedziemy z frajerami.
Wchodzimy!
Policja, kurwa.
O nie, policjo!
O nie!
Pały, pały, pały wezwali!
Idziemy im nadupiać!
Go, go, go! Jazda!
Szczerze, ja was bronię.
Jedziemy!
Dwóch
Przed komendę, przed komendę.
Rzuć broń! Stój! Zamknij
Dobra, kolejny!
Ale Kraków to są koksy jednak. Ale to jechamy.
Chłopaki, dzisiaj community meeting wieczorem!
Sorry.
Sorry!
Dobra!
I to się nagrywa. Ej, wiesz, że ja to wszystko nagrywam?
Policyjny.
Chłopaki!
Ej, ej, ej.
Chłopaki, naszego mają! Naszego mają!
Kurwa, idziemy!
Pomóżcie, chłopaki!
Wszyscy na Grove Street.
Spierdalamy! Spierdalamy!
Z wami?
Groła, na Grove Street, wszyscy na Grove Street. Wszyscy kibice Krakowa na Grove Street. Wszyscy kibice.
Go, go,
Ośka?
Nie, na Grove Street.
A sklep to.
Zwycięży orzeł biały! Kurwa, bo nie mam.
Kraków to są koksy, Kraków rozwalał was niestety. O, elo, elo.
Zwycięży orzeł biały!
Nie, pod żebro.
Orzeł biały!
Lecę, tylko Kraków.
Stąd nasz lud!
ma żadnego balla gangu.
No nie do mnie!
Ej, popą lata, bijemy go.
Real gangsta.
Zwycięży orzeł biały!
Na dachu, na dachu, na dachu, na dachu!
Kraków do pały.
Na dachu leży.
Tak!
Kraków jedzie każdego na tym mieście.
Kraków do pały.
Przypominam, kto się zazierał w dupcił.
Na dachu, na dachu! Za kominkiem.
Strzelajcie.
Co jest?
Przejmujemy Grove Street.
Od dzisiaj to nasza ośka. No, babuś.
Ale community meeting. Community meeting!
Ktoś napisał Kraków do biały.
Kim ty jesteś?
Ja jestem kibicem.
Nie znam cię, kurwa. Przebieraj się.
No czemu ja muszę jakąś minkę?
Na dachach są, na dachach są, strzelajcie na dachy.
Paweł, bić jesteście.
Zwycięży orzeł biały!
To nie ma, chyba do LSPD wracam.
Nie, ja lecę dalej. Się nie poddaję. Widzisz, zwycięży orzeł biały. Zwycięży polski ród. Go! Ogień zaporowy! Ogień zaporowy! Zwycięży
Będę snajperem.
Orzeł biały! Zwycięży orzeł biały! Dawaj na Maze Bank. Zwycięży orzeł biały!
Ale oklepaliśmy wszystkich.
O, chciałem snajperować.
Dzisiaj robimy community meeting ogólnie, będzie trzeba.
Frajerzy dali. Zamknij mordę już, bo zaraz cię stąd rzucę. Jak do mnie strzelisz, Kasiu ciebie rzuci.
Nie.
Wiesz co?
Kolor kibiców Krakowa!
Pamiętajcie panowie, jak do mnie się strzelasz, to się strzela
Better, Kraków better.
Czekaj, bądźcie tu, ja lecę po nich na grow, bo ich chyba nie ma.
Dobra.
Kraków do pały.
Zaraz będę.
O ty kurde.
Nadupcać tymi.
Mówi ten, co przekopany.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, łapy, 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 poddaj się, Poddaj się, poddaj się.
Ale co ja mam się poddać? Dlaczego?
Bijesz mnie. Żartuję, żartuję, mordo.
Sorry.
Każdy salut!
Lud.
Salut!
No wyginaj stąd!
Salut!
Jak to go taserem.
No, Kraków się zbiera.
O Jezu, sorry.
Dobra, odbijamy, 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 chłopaki,
Dobra, lecimy z hymnem.
No, stajmy wszyscy i lecimy z hymnem.
chłopaki, chłopaki, wszyscy odbijamy konwój, konwój!
A to zaraz popłakańców będzie dużo. Nie, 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 nie ruszaj.
Kraków, Kraków, dawaj!
Zostawcie konwój, nie bijemy go,
Ale kogoś od nas wiozą,
bo się pogubimy.
ale kogoś od nas wiozą,
Nie, nie odda.
Od nas. Dobra, nara, ja muszę, koniec community
No, konwój Kraków.
Kraków do pały, wagon 101.
meeting, ja kończę, nara. Teraz wyłamuje się z lewa noga, a robię taktycznego disloga.
Czekajcie, stójcie. Zobaczymy zaraz, kogo mają.
Kończysz?
Ta, ja na razie tak.
Kończysz? Ja chyba na razie kończę, nie.